Witajcie kochani, tu Patrycja z tej strony. Chciałam z Wami się podzielić taką informacją, którą dostałam wczoraj podczas hipnozy. Była to hipnoza Dolores Cannon, nie wiem czy znacie, i podczas tej hipnozy można rozmawiać ze swoją podświadomością, czyli tak nie ma czasu, nie ma miejsca i schodzi się poniżej lęków, więc zapytałam się wczoraj specjalnie, co teraz dzieje się z Ziemią? Jak można z tą sytuacją, co, którą, w której teraz jesteśmy, czyli cały świat jest, jak można z tym zaradzić? I zobaczyłam Ziemię tak nad, patrząc z kosmosu. I Ziemia była okryta, jakby, to by takie stado ptaków było. I, i po prostu ci źli obcy, nie wiem jak ich w ogóle nazwać, można powiedzieć, przywłaszczyli sobie Ziemię i chcą wprowadzić swoje warunki. I, no, i generalnie powiedzieli, że tak dziewięćdziesiąt procent już jest, na dziewięćdziesiąt procent już jest Ziemia przejęta, więc to jest bardzo duży procent. Yy, tak naprawdę też powiedzieli, że nie jesteśmy jako ludzkość, to my nie jesteśmy gotowi naprawdę. Jest tyle informacji na internecie, że sami widzicie, jak po prostu jak dużo jest i czasami można troszeczkę tak zgłupieć z, z ilością informacji. No ale w każdym bądź razie, jak zapytałam się, no dobra, jak możemy pomóc, jak możemy wyjść z tej sytuacji, to usłyszałam, że jedyną rzeczą to jest poszerzenie wiedzy i zmienienie świadomości. I to musi być w bardzo krótkim czasie. Sami też wiecie, że dwudziestego pierwszego dwunastego przeszliśmy już w erę wodnika, czyli to jest element powietrza, więc już tak naprawdę to jak zobaczyliśmy wcześniej, widzieliśmy wcześniej Ziemię, która jest częścią, yy, częścią, tak można powiedzieć, wszystkie zasoby, które yy, Ziemia ma, czyli węgiel, ropa i tak dalej, z tego zawsze korzystaliśmy, czyli wchodziliśmy do środka, żeby zrobić, no nie wiem, stworzyć biznes i tak dalej. Tu w tym elemencie powietrza, yy, nie wiem jak wy, ale ja odczuwam przynajmniej, że weszliśmy w taki element, że widzimy Ziemię jako część kosmosu, czyli część czegoś wielkiego, czegoś wspaniałego.
I <clears throat> tutaj zmiana, zmiana, czyli zmiana naszej świadomości, żeby Ziemia odzyskała taką niepodległość, tak powiem, to, to trzeba moim zdaniem wziąć tu już z nowego elementu, czyli zmiany świadomości. Także takie, takie informacje wczoraj dostałam. Bardzo się zdziwiłam, bo oczekiwałam czegoś innego, czegoś takiego, można powiedzieć, pozytywnego, a tu niespodzianka. Więc mam nadzieję, że też dostanę więcej informacji, bo też mi powiedziano, że dostanę też informacje odnośnie co się dzieje na Ziemi i innych jeszcze rzeczy. Także jeżeli zapisaliście, subskrybujecie mój kanał, to bardzo dziękuję. Będzie więcej filmików odnośnie innych rzeczy, będzie odnośnie olejków, drzew i tak dalej. To będą nowe informacje. Te informacje nie pochodzą już z Ziemi, tylko już z nadziemi, także to już jest wysoko wibracyjne, wysoko y, informacyjne informacje, tak powiem, <laughs> wiadomości. Także tutaj y, też jestem ciekawa, co przyjdzie. Także zapraszam do moich filmików, które, ben, które dam. Także mam nadzieję, że już regularnie będą filmiki. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!